Witam Państwa bardzo serdecznie, ale to się dzisiaj działo, drodzy Państwo, u króla Pustkowia. No nie uwierzycie, słuchajcie. Przez cały dzień nad Pustkowiem latały helikoptery. To w jedną, to drugą stronę. O, idzie kot Baryła. Chodź tu, przywitaj się, Baryłko mała, chodź. Chodź tu, myszko mały. Słuchajcie, latały te helikoptery jak opętane. Ja myślałem, że może jest jakaś akcja ratownicza, może coś się dzieje tutaj, może gdzieś ktoś się na Pustkowiu zagubił, bo jak ktoś nie zna Pustkowia, no to jest Pustkowie, cokolwiek bądź. Ale jak ktoś Pustkowia nie zna, to się na Pustkowiu zgubić oczywiście może. No i drodzy Państwo, te helikoptery latały aż do samego wieczora. Ja zrobiłem ostatnie, dosłownie, słuchajcie, yy, rzuciłem okiem na niebo jeszcze tam u góry, z tyłu za domem, z mojego gabinetu. Patrzę, rzeczywiście, przelatuje kolejny helikopter, za nim jeszcze jeden i zrzucili mi tutaj desant na Pustkowie. No myślałem, że ja zwariuję. No zobaczcie Państwo sami, nagle lecą, prawda, z nieba spadają spadochrony, parasole. Okazało się, że wojsko sobie na Pustkowiu zorganizowało jakieś ćwiczenia. Gaździna mówi, na litość boską, przecież oni zrzucają tych żołnierzy, żeby ciebie tutaj gdzieś znaleźli. Taki popłoch się zrobił, nikt nie wiedział, co myśleć, no ale król Pustkowia wiedział, że i tak nic mu nie grozi. W każdym bądź razie, słuchajcie, taka sprawa, że Pustkowie zostało wykorzystane do przeprowadzenia jakichś tam ćwiczeń taktycznych. Żołnierz jest zrzucany gdzieś tam w terenie, w lesie. Zresztą mówię, to widzicie Państwo na tych, w tych kadrach, to zrobiłem z okna mojego przecież te zdjęcia, <laughs> więc widać, jak to wygląda, że yy, prawda, żołnierze na spadochronach yy, wyskakują z helikoptera. No nieopodal, to jest dosłownie tam rzut beretem prawdopodobnie, beretem, bo to chyba komandosi tutaj z jakiejś jednostki nieopodal Żywca. Taka sprawa, słuchajcie. Na Pustkowiu robi się ćwiczenia wojskowe, a więc miejsce zostało specjalistycznie, cokolwiek by nie powiedzieć, wyróżnione. Nie wiem, czy żołnierze tutaj dali radę sprostać tym wszystkim wyzwaniom, jakie Pustkowie stawia przed nimi. Czy byli w stanie dotrzeć na miejsce oznaczone tam na mapie, bo w jakimś punkcie orientacyjnym się prawdopodobnie musieli potem spotkać. Tego, drodzy Państwo, nie wiem, ale była taka akcja dzisiaj z tymi helikopterami.
Przedziwna zupełnie. Hałasu, słuchajcie, na pustkowiu to chyba tyle nie było od... Oho, ho, to chyba od czasów wojny nikt nie pamięta tego ryku tych silników helikoptera. Taka sprawa, drodzy Państwo, zapamiętajcie. Wojsko ćwiczy na terenie Króla Pustkowia. No niesłychana w ogóle rzecz. Niesłychana rzecz. Ale jeszcze teraz, skoro już powiedziałem Państwu o tym, co tu się dzisiaj na Pustkowiu y, działo, y, to jeszcze wspomnę trochę o pracy majstra, bo widzicie Państwo, jak pięknie tarasik wyremontował. Ja się zastanawiam teraz, czy te ćwiczenia jeszcze tych żołnierzy, to może wspomnę, czy to są ćwiczenia rzeczywiście, które przyniosą nam jakiś tam pożytek w przyszłości. No, lepiej, żeby tak nie było. No ale ćwiczenia się odbywają, żołnierze muszą ćwiczyć, muszą być w ciągłej gotowości bojowej. No ale drodzy Państwo, majster. Mamy tego majstra nieszczęsnego, o którym tyle razy opowiadałem. No chłop zrobił kapitalną robotę, naprawdę świetną. Miał do położenia, w zasadzie to nie było do położenia, bo chodziło tylko o to, żeby ściągnąć starą zaprawę, która tutaj była pod tymi płytkami granitowymi, prawda? Żeby ściągnąć tę zaprawę, położyć nową zaprawę, no i zafugować to wszystko. Wyprowadził poziomy pan majster. Miał do, w zasadzie to nawet nie była wymiana tych płytek, wykorzystanie ponowne tych płytek na nowej zaprawie, bo stara się zaczęła kruszyć po prostu i cały ten, cały ten tarasik się zaczął ruszać. I było to, drodzy Państwo, te dwadzieścia metrów dosłownie, to mam policzone. Robota jest pięknie wykonana, ładnie to wygląda, naprawdę super, kapitalnie. Tutaj, gdzie idę właśnie, światełko się zapala jeszcze na schodkach. To było dwadzieścia metrów tych płyteczek tutaj do ponownego ułożenia, bo to nie trzeba było już kombinować z dobieraniem tego kamienia, żeby pasował tutaj. Nie, to była praca po prostu na zasadzie wymiany. Majster się zdecydował. Oczywiście powiedział, że dwa i pół, trzy tysiące on to zrobi, nie ma żadnego problemu. Umowa została zawarta słowna. W międzyczasie majster stwierdził, że on tej pracy jednak nie skończy. Okazało się, że tak się ślimaczył, bo to był taki ślimak, drodzy Państwo.
Taki ślimak dosłownie, jak te oto tutaj ślimaki. No zaraz tu przyjdzie kot Baryła oczywiście, bo on musi mi asystować. E, okazało się, że majstrowi ta robota nie idzie. To znaczy się robi dobrze, jest świetnym fachowcem. E, tylko że biorąc pod uwagę czas wykonania tej roboty, no to okazało się, że położenie tych dwudziestu metrów, wymiana tych płytek, bo to nie mówię, że była to robota od podstaw, wymiana zajęła mu równy miesiąc i tak majster w piątek skończył oficjalnie, słuchajcie, pracę. E, oficjalnie skończył w piątek pracę po miesiącu. Jeszcze w międzyczasie zażyczył sobie, żeby mu zapłacić za dojazd tutaj na Pustkowie, no bo zdał sobie sprawę jednak, że czas, który poświęcił na wykonanie tej roboty, jest stosunkowo długi. Bo ja zapytałem w międzyczasie, kiedy majster zrezygnował z pracy, bo był taki czas, że majster powiedział, że on tej roboty nie skończy, yy, prawda, rzucił robotę na dwa dni. Ja zapytałem innego fachowca, czy on podejmie się kontynuacji pracy zaczętej przez tego majstra. Facet powiedział, że tak, że on to zrobi w tydzień za te same pieniądze. Dwa i pół, trzy tysiące. Ale potem majster do pracy wrócił. Jednak stwierdził, że robotę będzie kontynuował i kontynuował ją przez cały miesiąc. Ostatecznie, drodzy Państwo, doszło do pewnego konfliktu między nami. Nie był to konflikt oczywiście, jakie widzimy na scenie politycznej, tam i tak dalej. Majster dostał za tą robotę ostatecznie trzy i pół tysiąca plus jeszcze dodatkowo jakieś tam pieniążki za dojazd tutaj. Niewielkie, nieznaczne, to już nie będę mówił jakie, to nie ma znaczenia. W każdym bądź razie, drodzy Państwo, fachowiec bardzo dobry, naprawdę zrobił to świetnie. Natomiast tak się, prawda, taki ślamazarny człowiek, niestety tak wolno pracujący, bez takiego zrywu nawet w tym momencie, bo ja rozumiem, że praca jest precyzyjna i co nagle to po diable, ale na, na litość boską, jeśli się robotę wykonuje w tempie takiego ślimaka tam, to kto to będzie tolerował, kto będzie y, nawet myślał o tym, żeby y, następnie później z takim fachowcem współpracę podjąć, bo jeśli ja mam czas na to, żeby tutaj przez cały miesiąc tolerować fachowca, który tu przychodzi, rozbija obóz na dziesięć godzin dziennie, bo on potrafił po tyle godzin pracować, słuchajcie, przez miesiąc dwadzieścia metrów. No, no ludzie drodzy, no nie przesadzajmy. No tu już, już co po niektórzy fachowcy ze wsi to się z niego śmiali, ale taki człowiek, no ale kto będzie to tolerował? Cały miesiąc, słuchajcie, tego bałaganu.
A tutaj oczywiście jest kawka, tu jest obiadek od króla Pustkowia, tu jest jakaś tam rozmowa. Jakby jeszcze dzisiaj majster tutaj był i widziałby te helikoptery z tym wojskiem tam, które zeskakuje tutaj na teren króla Pustkowia, słuchajcie, to ja nie wiem, to on by to chyba jeszcze drugi miesiąc robił. Tak wielka byłaby to dla niego afera. Bo mówię, o ile chłop naprawdę kapitalnie robotę wykonuje, o tyle zakładam, że można mieć do niego zastrzeżenia, jeśli chodzi o szybkość pracy. Jeśli on mówi, że on to zrobi w takim terminie, powiedzmy maksymalnie dwa tygodnie, dziesięć dni, byłoby to zrozumiałe. dziesięć dni, dwa metry, dalibyśmy radę, nie przesadzajmy. Wtedy sobie zarabia błyskawicznie te, a niektórzy twierdzą, że nawet przez tydzień dałoby się to zrobić, ale wtedy sobie zarabia te dwa i pół, trzy tysiąca w jednym tygodniu, jeśli jest obrotny, w miesiącu ma dziesięć tysięcy albo i nawet więcej. No ale niestety on, e, prawda, z tą szybkością pracy miał duże problemy, do tego stopnia duże problemy, że, e, prawda, sam zauważył, że ten czas poświęcony na tę pracę i zarobek, który ta praca mu przyniosła, prawda, nie był tego warty, tego wysiłku. Tak się czasami, drodzy Państwo, zdarza. No ale teraz mamy już tutaj na Pustkowiu skończony, także się cieszymy bardzo. Kot Baryła też się bardzo cieszy. Tak to wygląda, to jeszcze Państwu pokażę. Wydaje mi się, że tak, że bardzo fajnie, dużo lepiej niż poprzednio. Gdy to się wszystko ruszało, można się było potknąć tam, jak się szło, prawda? No i ta rewelacja, wojsko zrzuciło desant tutaj na teren króla Pustkowia. Cóż to była, drodzy Państwo, za akcja? To prawdopodobnie byli komandosi. Komandosi przyszli ćwiczyć na terenie króla Pustkowia. A król Pustkowia zna ten teren tak, jak żadne mapy, żadne lokalizacje, żadne radary. Zna takie kryjówki, że podejrzewam, że nawet komandosi czy jakiekolwiek służby by nie były w stanie, yy, prawda, ich odkryć. A gdyby się jakiś żołnierz tutaj zgubił, może się jutro dowiemy, ja nie wiem, to król Pustkowia wyjdzie mu na ratunek. To tyle z mojej strony. Pozdrawiam serdecznie i